Jest wtorek, osiemnastego stycznia, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, pora na losowania. Ale najpierw dwie dobre wiadomości. Pierwsza jest taka, że mamy coraz dłuższe dni, a druga, że mamy coraz więcej wygranych w grach Lotto. W ciągu pierwszych kilkunastu dni nowego roku odnotowaliśmy między innymi dwie szóstki w Lotto, w tym jedną wartą ponad pięć milionów dwieście tysięcy złotych. W Multi Multi dwa razy padło pół miliona złotych, a w Mini Lotto piątka warta ponad trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Kolejne wygrane mogą trafić się już za chwilę, za co mocno trzymam kciuki. W Multi Multi każdy sam decyduje, o jakie pieniądze gra. Wczoraj gracz w Pile trafił dziewięć z dziewięciu liczb, a ponieważ podwoił stawkę w grze, zdobył sto czterdzieści tysięcy złotych. Pora na kolejnych zwycięzców w Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: dwadzieścia dwa, pięć, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt sześć, dwadzieścia osiem, jeden, sześćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, piętnaście, czterdzieści cztery, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, dwanaście, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, siedemnaście, dwadzieścia cztery. Liczba dwadzieścia cztery jest plusem. Mini Lotto to najtańsza z gier Lotto. Zakład z typowaniem pięciu liczb kosztuje tylko złotówkę i pięćdziesiąt groszy, a za trafienie tych pięciu liczb można wygrać nawet czterysta tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, czterdzieści dwa. Wydając dwa złote na los kaskady, ma się aż dwie szanse na zdobycie dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Wystarczy tylko wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb znajdujących się na losie. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. dwanaście, dwadzieścia jeden, trzynaście, sześć, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, czternaście, dziesięć, dwadzieścia, jedenaście, cztery. Pierwsza w tym roku wysoka wygrana w Superszansie trafiła się w Gliwicach i wyniosła sto tysięcy złotych. Żeby wygrać takie pieniądze, trzeba trafić sześć z siedmiu cyfr w aktywowanym numerze. Oto wynik Superszansy. dziewięć, dziewięć, zero, sześć, pięć, trzy, dziewięć. Gratuluję wygranych. W Ekstrapensji codziennie do zdobycia jest pensja warta pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Jako pierwszy w tym roku zdobył ją gracz w Lublinie. Gratuluję i zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
pięć, dwadzieścia jeden, osiem, dwanaście, trzynaście, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest trzy. W ekstrapensję warto grać z ekstrapremią. Zdobyta premia wypłacana jest od ręki i może być warta sto tysięcy złotych. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. osiemnaście, trzydzieści dwa, cztery, siedem, dziewięć, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest jeden. Pora powitać kolejnych w tym miesiącu Lotto milionerów. Zwycięzca losowania Lotto ma szansę wygrać ponad trzy miliony osiemset tysięcy złotych. Natomiast w Lotto Plus do zdobycia jest milion złotych. złotych. Życzę trafienia szóstek i zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dwa, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, osiem, piętnaście. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. dziesięć, czterdzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, dwa, dwadzieścia cztery, czterdzieści cztery. Na koniec przypominam, że zarówno na lotto kropka p l, jak też w aplikacji mobilnej mogą Państwo sprawdzić wyniki losowań i zagrać w gry Lotto online. Takim sposobem gra już ponad siedemset sześćdziesiąt tysięcy osób. A w wieczornym studiu Lotto to wszystko. Dziękuję za wspólny wieczór i zapraszam na jutrzejsze losowania, które poprowadzi Agata Jasińska. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, dajesz bliskim jeszcze więcej siebie, otwierasz się na nieznane i możesz zmieniać świat. A to dopiero początek. Teraz do wygrania dwieście piętnaście milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.